Dziś opowiem Ci o przyczynach łamania praw człowieka, a także o tym, czym zajmuje się Rzecznik Praw Obywatelskich i Rzecznik Praw Dziecka. Poznasz też organizacje pozarządowe, które zajmują się ochroną praw człowieka. Zapraszam! Przyczyny łamania praw człowieka możemy sobie podzielić na cztery podstawowe kategorie. Pierwsza to przyczyny ekonomiczne. Czasem jest tak, że państwo próbuje zagwarantować przestrzeganie praw człowieka, ale na przeszkodzie stoi zła sytuacja ekonomiczna kraju i panująca bieda. Z tego powodu wielu obywateli państw rozwijających się ma problem z dostępem do nauki czy opieki lekarskiej. Mamy także przyczyny kulturowe. Musisz wiedzieć, że obecnie obowiązujące prawa człowieka zostały ukształtowane na bazie europejskiej kultury, a co za tym idzie, mogą być nieuznawane przez przedstawicieli innych kultur. Tak jak dla nas ich normy mogą wydawać się dziwne lub niezrozumiałe. Przyczyny prawne. Nadal istnieją państwa, które nie chcą podpisać międzynarodowych konwencji praw człowieka, uzasadniając to tym, że rzekomo nie uwzględniają specyfiki danego regionu lub są za bardzo restrykcyjne. I mamy przyczyny polityczne. Dyktatorzy często, by zrealizować własne cele, poświęcają życie swoich obywateli. Autorytarne i totalitarne rządy nie pozwalają na skuteczną kontrolę ich działań przez instytucje demokratyczne. Czynnikiem zwiększającym ryzyko łamania praw człowieka jest bieda i brak edukacji obywateli, którzy przyzwalają na przemoc z poczucia bezradności i bezsilności. Ale w Europie Zachodniej także zdarza się, że prawa człowieka są łamane. I to pomimo długiej tradycji demokratycznej związanej z ich ochroną i zagwarantowania w licznych aktach prawnych, a także pomimo funkcjonowania licznych instytucji mających stać na straży przestrzegania praw człowieka. W Polsce mamy dwa podstawowe organy czuwające nad przestrzeganiem praw człowieka. Są to Rzecznik Praw Obywatelskich i Rzecznik Praw Dziecka. Zacznijmy od Rzecznika Praw Obywatelskich. Jest on powoływany przez Sejm za zgodą Senatu. Jego kadencja trwa 5 lat, choć może być przedłużona na kolejne 5 lat. Rzecznik ma interweniować, gdy któryś z organów państwa narusza prawa lub wolności jednostki, lub nawet gdy tylko zachodzi obawa, że te prawa mogą zostać naruszone. Rzecznik podejmuje działania z własnej inicjatywy lub na wniosek obywatela, cudzoziemca, organizacji pozarządowej. Składając taki wniosek do Rzecznika Praw Obywatelskich, trzeba szczegółowo opisać daną sprawę i określić, które prawo zostało naruszone. Jego złożenie jest bezpłatne. Co rzecznik robi z takim pismem? Po pierwsze, sprawdza, czy zawarto w nim prawdziwe informacje. Po drugie, nakłania dany organ do zmiany decyzji, by prawa jednostki nie były naruszane. Ostatecznie rzecznik może wystąpić do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie konkretnego aktu prawnego pod kątem jego zgodności z polską konstytucją.
Rzecznik Praw Dziecka także jest powoływany przez Sejm za zgodą Senatu. Jego kadencja także trwa 5 lat i także może zostać przedłużona na kolejne 5 lat. Rzecznik w swej pracy skupia się na prawach najmłodszych, jak prawo do życia, do ochrony zdrowia, do wychowania w rodzinie, nauki czy godziwych warunków socjalnych. W szczególności ma chronić dzieci przed zaniedbywaniem, wyzyskiem i przemocą. On także podejmuje działania z własnej inicjatywy lub na wniosek. Taki wniosek może złożyć każdy – dziecko, rodzic, nauczyciel. Jest to bezpłatne, a zgłaszającemu gwarantuje się anonimowość. Można to zrobić dowolną drogą, pisemną, ustną czy przez pocztę mailową. Rzecznik ma prawo zwrócić się do konkretnego organu państwa lub do organizacji pozarządowej z prośbą o wyjaśnienia lub podjęcie określonych działań. Z jakimi sprawami można skierować się do Rzecznika Praw Dziecka? Mogą to być sprawy finansowe, czyli np. problemy z uzyskaniem renty, alimentów, zabezpieczenia socjalnego czy mieszkania. Sprawy związane z edukacją i oświatą, przykładowo dotyczące likwidacji placówek oświatowych, braku dowozu dzieci do szkoły, organizacji zajęć pozalekcyjnych czy skargi na przemoc w szkole czy niewłaściwe zachowanie nauczycieli. Sprawy dotyczące dostępu do służby zdrowia. Mogą dotyczyć trudności w pokryciu kosztów leczenia, rehabilitacji czy zakupu niezbędnego specjalistycznego sprzętu, czy zwolnienie rodziców z opłat za pobyt w szpitalu przy chorym dziecku. I sprawy wynikające z wyroków sądowych. Na przykład gdy rodzic ma utrudnione kontakty z dzieckiem, ogranicza się władzę rodzicielską lub gdy dochodzi do uprowadzenia dziecka za granicę kraju przez jednego rodzica. Organizacje pozarządowe, które zajmują się przypadkami łamania praw człowieka, to przykładowo Amnesty International, ogólnoświatowy ruch, który wykrywa i dokumentuje przypadki łamania praw człowieka i prowadzi kampanie mające na celu powstrzymanie bezprawnych działań. Organizacja umożliwia zwykłym ludziom występowanie w obronie ludzi, których prawa są zagrożone. Polski Czerwony Krzyż. Jest to najstarsza organizacja humanitarna, jaka działa w naszym kraju. Do jej zadań należy wspieranie osób znajdujących się w trudnej sytuacji. Mogą to być np. ofiary klęsk żywiołowych, wojen, ludzie żyjący w biedzie czy bezdomni. Dodatkowo PCK prowadzi honorowe krwiodawstwo, a także promuje zachowania związane z pomocą innym, postawy prozdrowotne czy troskę o środowisko. Organizacja ma też ofertę dla młodzieży, która może tworzyć szkolne koła PCK. Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Założono ją w 1989 roku w Warszawie. Ma ona monitorować polskie prawo i decyzje organów państwa, sprawdzając je pod kątem zgodności z prawami człowieka. Pomaga osobom, których prawa zostały naruszone, a także edukuje odnośnie praw człowieka.
Fundacja Panoptykon, która bada działania państw, instytucji i firm pod kątem tego, w jaki sposób zbierają one dane o obywatelach i jak je wykorzystują. Organizacja ujawnia nadużycia i stara się o zmianę prawa tak, by zapewniało ochronę wolności i prywatności. Stale rośnie liczba organizacji pozarządowych i organów władzy publicznej zajmujących się ochroną praw człowieka. Gdy w latach 40. XX wieku prowadzono pracę nad Powszechną Deklaracją Praw Człowieka, uczestniczyło w nich jedynie 15 organizacji pozarządowych. Obecnie mamy ponad 1000 takich instytucji. Udało się zwiększyć świadomość społeczną odnośnie praw człowieka, a przypadki łamania praw są nagłaśniane, w czym pomaga internet. Na koniec ciekawostka. Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża powstał w 1863 roku z inicjatywy szwajcarskiego dobroczyńcy Henri Dunant. Jest to jedna z najstarszych organizacji zajmujących się ochroną praw człowieka i pomocą humanitarną. Obecnie jest ona częścią Międzynarodowego Ruchu Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca. W naszym kraju ten ruch jest reprezentowany przez Polski Czerwony Krzyż, który założono w 1919 roku. Zapamiętaj najważniejsze. Rzecznik Praw Obywatelskich. Jego głównym zadaniem jest interweniowanie w sytuacjach, gdy organ władzy państwowej narusza prawa i wolności obywateli lub gdy istnieje takie niebezpieczeństwo. Rzecznik podejmuje działania z własnej inicjatywy albo na wniosek uprawnionych do tego podmiotów. Rzecznik Praw Dziecka chroni prawa zagwarantowane dzieciom w Konstytucji RP oraz Konwencji o prawach dziecka do życia i ochrony zdrowia, wychowania w rodzinie, godziwych warunków socjalnych, nauki. Rzecznik podejmuje działania z własnej inicjatywy lub po otrzymaniu od obywatela czy organizacji społecznej informacji o naruszeniu praw dziecka.